W poprzednim odcinku.
A tutaj jest taki sam Pontiac. O kurde.
O kurde, po co chłop robi?
Co jest?
Strzelajcie mu w opony!
Dobra, chłopie, trzeba wrócić już do tego kraju.
O, ale zarobiste jest to auto, co?
A powiedz...
O kurda, co za chłop!
E, co?
Co tak głośno muzyka na głośnikach?
Co jest?
Kurde, ale fajna.
Eee!
Ej, kurna, ja
Tak!
O nie.
go, ja go nie gonię, ja go nie gonię. Jest taka zarąbista muzyka.
Że on jedzie hiperkarem, to tak trochę też będzie słabo.
Ma tak głośną muzykę, dobra.
Tak!
Masz, masz łysy broń?
Nie mam broni, bym zrobił drive-by.
Wow!
O Jezu!
Oh shit.
Co tu się dzieje? Masz łysy broń? Strzelaj do niego, strzelaj, strzelaj!
R- rób drive-by, drive-by, rób.
O, o nie, o, nic bardzo nie ma. O dobra, jest, udało się.
Dobrze, dobrze. Jest. Rozbił się.
Eee.
Stój w imieniu prawa!
Rozbił się.
Co robisz?
Dmuchaj w alkomat!
Kurde,
Dalej, chwila.
Dmuchaj w alkomat!
od niego czuć wodę.
O kur...
Wszystko jest okej.
No właśnie nie jest okej, dużo, dużo promili. Dobra chłopie, wsiadaj do auta, wsiadaj do auta.
Ale ja się czuję bardzo dobrze.
Na tył.
Ja się bardzo dobrze czuję.
A co to za piwerko? Jeszcze skitrane. Chodź tu. Idziemy. Znaczy
Czekajcie,
Chcesz jedno?
idziemy.
dach, żeby nie uciekł.
A jedno chcesz?
Zapij go pasami.
O.
Nie, dziękuję. Ja cię, za, ja cię zaraz uduszę, a nie.
Dobra. Ale od niego czuć wodę.
Ale nie trzeba.
A, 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 a ziomku mój najlepszy, a co to za jakiś łysy Sowiet?
No od chłopa tak śmierdzi. A, to taki jeden. To, to, nie, to nie jest Niko Bellic. To jest łysy. Tak, łysy.
To on kurwa z Rosji jest?
Tak. Nie.
Nie, nie jest z Rosji. Niko Bellic też nie jest z Rosji, ja myślę, że jest z Rosji. Widzisz? Dobra.
Kurde, ale ludzie, będzie trzeba potem wietrzyć ten samochód pięćdziesiąt chyba dni, zanim nie będzie czuć wody tutaj.
Spoko, filtr się założy.
Skonfiskujemy twoje Porsche.
Tak, będzie konfiskata Porszuwy.
Um.
I, i już nie siądziesz za kółko.
A to nie moje.
Zapraszam do więzienia.
A teraz idziesz. Teraz idziesz.
A, a to nie moje.
Idziesz. O.
O, patrz, jeszcze to jest ten!
Ty, zabiorę mu.
Y, on, y, Uber Eats. On ludziom jedzenie pewnie rozwoził.
Ach.
No.
Aha. I to, czyli jest, czekaj, czyli on był pijany podczas służby.
To se jedno zachowam. To ja sobie zachowam jedno.
No. E, e, ale podczas służby nie można być pijanym.
No to to, no to dodatkowe, da.
Ale ja nie zamierzam pić. Na imprezkę w przyszłości.
Ale ty zawsze, ale ty zawsze byłeś pod wpływem piwka.
I w, samo, w samochodzie nie można.
Pewnie tamtego dnia, co cię kopaliśmy, byłeś pod wpływem piwka i miałeś taki durny pomysł.
Nie.
I w, w samochodzie nie można.
Nie. Ja nawet nie zamierzam teraz pić.
No, no, no jak, no jak, ja chłopie tutaj będziemy się na ciebie patrzę, jak chociaż dotkniesz te piwo, to tak będzie kolejny raz.
No. Ała.
Ustawiłem akurat mało watów.
Zrobię mu, zdję-
Dobra, dobra, pan.
Akurat mało watów ustawiłem. Dawaj go, dawaj go.
Zrobię mu zdjęcia.
Ej, ej, stop, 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 stop.
<laughs>
Dobra, dobra, dobra. Ma- y, teraz wyciągnę piwo. Nie, nie, nic, nic nie róbcie. Patrz, ja, te, ja, ja teraz na dowód, że tego nie wypiję, to rozbiję to.
Ej. Ej.
Ej, kogo nie zabrali.
Opa. Robię zdjęcia.
Weź go! Weź go, zabierz! Zabierz go! Zabierz go!
Idę go brać.
No. Super.
Ej, patrz, jakie zdjęcie mu zrobiłem.
Nieźle.
Jak się wywalił.
No. Ale to i tak mało watów było. Jedyne co to się przewrócił i nic innego. Nie było nawet porażenia prądem.
No właśnie, jak, jakiś słaby jest.
No. Szczerze, mam podejrzenia, że to nie on, ale może dlatego, bo po prostu mi psychika yy, nie podpowiada tego, że ktoś może zmartwychwstać. A on na pewno umarł. Ja mu nie wierzę w to, że on nic nie jadł przez pięć lat i nie pił.
Będzie boli.
Zostaw mnie.
Ej, no właśnie. Przecież on by umarł.
No właśnie. No właśnie.
Chyba że jadł ziemię i pił yy, ten, moczy psów.
No właśnie, ta psy sikają. Jeszcze, a może podlewają kwiatki. No kurna, bierz go profesjonalnie. Jesteś taki do, nie do niczego ci nie nadajesz.
O.
Robię mu zdjęcie, robię zdjęcie małpy. O, zrobiłem.
Nie.
Dobra, zabrali go. Super.
Zostaw mnie.
Ej, co jest? On się wyrwał! Ej, ej, łap go!
Chłopie, musimy go złapać. Dajcie
O ty!
Kurde.
to mnie, dajcie to mnie.
Tak, taki sprytniś. Bierz go.
Nie.
Bierz go, chłopie.
Paraliżujemy go, na mak- bierzemy na maksa waty.
No właśnie.
O, wiem! Zrobię to jak w G T A pięć. Zastrzelę go. Albo nie, dobra.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Wiem, że jesteś sadystą, ale z- przynajmniej z opowieści.
Kurwa, ja nikogo, żem... Ech, łe-, tłumaczyć łysem po prostu.
No, ej, on jest naprawdę jakiś pod wpływem alkoholu. Sparaliżowałem go już drugi raz. I nic się z nim nie dzieje.
<laughs>
Teraz trzeci. A on dalej żyje.
On jest, on jest niezniszczalny, o nie, to cyborg.
On, on już, on już powinien umrzeć, o, y, no, powodu...
Ej, do mnie!
A ten się od razu wyłożył na, na takiej małej
Kur...
Nie trafiłeś.
ilo- ilości watów.
O.
Drugi raz.
O, w końcu się wyłożył.
Nareszcie.
Mamy go.
Ale nie umarł nadal, on nadal nie umarł.
To ja nie wiem.
No to mówię, żeby go zas-, mówię, żeby go zastrzelić.
Nie bijesz.
I bierz go teraz serio. Weź go teraz serio.
Biorę go. Tu.
No.
Strzeliłem mu w rękę.
Zni- o, strzelę w niego, zniknie. O.
Straci...
Jeszcze wrócę, jeszcze wrócę.
Nie, nie wrócisz.
On wróci, ta.
Dobra, straciliśmy czas, chłopy, chodźcie na patrol, musimy kolejnego dorwać.
Mówiłem, żeby go od razu zastrzelić.
Chodźcie, musimy kolejnego jakiegoś dorwać, takiego właśnie napitego.
Idę, idę. I... Kurwa. Ja leżałem w tym zdrowym zestanie, a ty mi
Ale, ale, ale Krzysiu, ale Krzysiu, Krzysiu, proszę bez takich wulgaryzmów, dobrze?
plecy mi kopiesz, kur... Co ja ci zrobiłem?
Krzysiu, proszę bez takich wulgaryzmów.
No właśnie.
<laughs> Nie, nie kop po plecach.
Ty jesteś na, napity?
Nie, kopnąłeś mnie.
Chyba też, chyba, chyba też coś brał.
Prądem?
Kopnąłeś mnie, kur... Stópką mnie kopnąłeś.
Co ty robisz, człowieku? W końcu, w końcu, o, jest już pomarańczowe, dobra, jest niebieskie, znaczy zielone, jej.
Kurde, jakiś na, na G T R goni.
Chłopie. Ale to z naszego teamu.
Ale to jest nasz.
A.
No właśnie, chłopie. Pięknie tu jest. O, o kurna, rozbiłem.
Biedne drzewo.
Jak jeździsz, ty?
I, i już nie urośnie pewnie.
Satysfakcję mam, chłopie, z tego, co robię.
Chłopie, chłopie tutaj odrastają drzewa. Dużo.
Chłopie, chciałem ci pokazać muzeum, sobie zobacz, bo sporo się zmieniło. Sporo się zmieniło.
No.
Mhm.
Akurat policja może za darmo wchodzić, bo my pomagamy tym często.
Co to za jakiś Dodge Viper?
Fajne.
Um, ja już sobie wysiądę.
Challenger. Kurde.
Dobra, chłopie, zobacz sobie, co tam się dzieje.
To niech on zobaczy.
To jest! Ukradli, kurde! Wszystko ukradli!
Co?
Co?
Naprawdę?
No zobacz! O!
O, patrzcie! Szybko,
No, łapać
O!
wsiadajcie, Challengera łapiemy!
tego, łapać tego! Łapać tego!
Challengera! Uciekł nam. O cholera.
Zastrzel- strzeliłem mu opony, opony mu zdjąłem!
O!
Dobra, nie czekam. O! Faktycznie, chłop. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Stój!
Nie! Nie dam się.
Tak.
Bierz jego worek!
Tak. A tu, tu drugi jest jeszcze. Dobra. A tam jeszcze był trzeci.
Dobra, tamtego nie łapiemy. Trzeba go do auta zabrać. Na przesłuchanie.
Nie dam się.
No dobra.
Idziesz. Chodź.
I idziesz.
Szybciej. No staruszek się trafił, no. Szybciej się nie da.
Postrzeliłeś mi nogę, to jak ja mam szybko uciekać do
O, to jest jego worek, to jest jego worek.
Nie, nie ja strzelałem.
Daj go wezmę. Mogę go wziąć?
Wsiadaj do auta. Nie, nie, bo...
Dalej.
Na...
Weź ten worek.
O, w sumie tak, nam oddasz go.
Wy- No właśnie.
Zobaczymy, jakie fanty, że się ukradł.
Co to jest za pomysł, żeby okraść muzeum?
No. Właśnie.
No właśnie.
Kurde.
Żeby stworzyć drugie.
No jak?
No.
Muzeum Przestępców, no, no po prostu.
Mhm.
Ale oni jednocześnie są głupi i genialni.
A w tym przypadku chyba mamy do czynienia z tym niegenialnym, tym głupim właśnie.
To może po środku. Tak.
No.
I znowu tutaj.
O, znowu, dobra.
O, o, o!
<laughs> O, uciekł.
Czyli już był, no, czyli był notowany.
Teraz z nami idziesz, idziesz z nami.
Czyli uciekł nam.
Chodź, idziesz tu, chodź.
A, czyli był notowany już kiedyś.
I, i idziemy tu ładnie pięknie do tego, o, i, te, i teraz nam powiesz wszystko, co, co tam. E, gdzie, gdzie?
Ej, ej!
Ty!
Gdzie, gdzie chodzisz?
Post! O nie, spadł nam.
No.
O, już dostarczyli w ogóle tego drugiego.
Jak się siedzi?
Dobra, chłopie, teraz już się nie ruszysz.
Dobra, no to dobrze. No.
Da, zabiorą cię, nie będziemy gadać, po prostu
Mhm.
A potem będzie przesłuchanie.
chłopie łapią cię. Tyle.
Ty patrz, co on robi, on...
A co z workiem?
Panowie, gdzie on jest?
O tu, pa, o to ten, dlaczego skaczesz?
O!
No, ta policja jest tragiczna!
O nie!
Oj!
O nie! Uciekaj, impostor! Uciekł gdzieś.
O chłopie! Gdzie on uciekł?
O, tutaj jest!
O, faktycznie.
Z tobą!
Dobra, chłopie. Koniec twój.
Stój!
On też jakiś oporny jest.